Dzień dobry, nazywam się Maja Bromowska, jestem współwłaścicielką i inicjatorką serwisu internetowego Kompas Inwestycji. Od początku istnienia Kompasu Inwestycji miałam pewność, że będzie on istotnym i wartościowym nośnikiem informacji o inwestycjach budowlanych oraz platformą komunikacji pomiędzy firmami. Pomysł na stworzenie Kompasu Inwestycji wykiełkował już w dwa tysiące szóstym roku. W tamtym czasie współpracowałam ze Szkołą Główną Handlową, przygotowując raporty rynkowe i jednocześnie pracowałam w firmie budowlanej. Zauważyłam wtedy potrzebę dobrej i rzetelnej informacji o inwestycjach budowlanych. Byłam przekonana, że aby dane rynkowe były miarodajne i żeby dobrze oddawały rzeczywistość, muszą bazować na konkretnych projektach budowlanych. Stworzyłam Kompas wspólnie z partnerem Wojtkiem Czypickim, który jest również autorem nazwy serwisu. Kompas Inwestycji wytacza kierunek rozwoju firm działających na rynku budowlanym. Prace przygotowawcze rozpoczęły się w dwa tysiące ósmym roku i trwały kilkanaście miesięcy. W tym czasie powstał prototyp systemu. Rozpoczęliśmy budowanie bazy inwestycji. Po roku przygotowań wyszliśmy na powierzchnię. Pierwszą firmą, która nam zaufała, to firma Timex, producent podłóg podniesionych. Nasi klienci doceniali nas przede wszystkim za systematyczne aktualizowanie inwestycji w oparciu o bezpośrednie rozmowy z inwestorami, z projektantami i wykonawcami. Docenili fakt, że dostarczamy im bezpośrednie kontakty do osób decyzyjnych w tych firmach.
Dzięki Kompasowi Inwestycji jesteśmy w stanie sprawdzać i wyszukiwać inwestorów, generalnych wykonawców, architektów. Pomaga nam to w codziennej pracy, w, tak naprawdę w szukaniu i w realizowaniu inwestycji.
Kluczowych momentów było wiele. Każdy nowy człowiek, który dołączył do naszego zespołu, był przełomem w rozwoju Kompasu. W dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy siedmioosobową załogę. Stopniowo nasz zespół rósł w siłę. Teraz tworzy go czterdzieści osób. W zespole informacji budowlanej działają infobrokerzy, którzy pozyskują dane. Researcherzy przeszukują sieć, wertują wyniki przetargów, miejskie i urzędowe biuletyny, lokalną prasę. Druga część zespołu, konsultantów, kontaktuje się bezpośrednio z inwestorami, projektantami i wykonawcami.
Kompas Inwestycji pomaga nam w zdobyciu nowych zleceń, w prowadzeniu aktualnych zleceń. Dzięki temu czujemy się bezpiecznie na rynku w branży budowlanej i tak naprawdę pomaga nam to też usystematyzować pracę w ryzach czasowych, gdyż w Kompasie Inwestycji można również y, wziąć informacje na temat różnego rodzaju etapów każdej inwestycji.
Od początku naszym zamysłem było, aby informacje zostały zagregowane wirtualnie na platformie, do której po zalogowaniu klienci mają nieograniczony dostęp. Ważnym aspektem jest również wskazanie rozwiązań pomiędzy danymi realizacjami generalnych wykonawców, inwestorów i projektantów.
To był dla mnie cel i podstawa działania całej platformy. W pierwszym okresie działalności Kompas Inwestycji był odbierany głównie jako zestawienie najważniejszych inwestycji oraz internetowe portfolio realizacji firm. W ostatnich latach funkcja ta znacznie rozszerzyła się. Mamy obecnie ponad piętnaście tysięcy aktywnych projektów, w zeszłym roku było ich ponad siedemnaście tysięcy. Mamy największą bazę inwestycji, a zakres informacji pozwala na stworzenie platformy z danymi rynkowymi. Dodatkowo wspieramy komunikację pomiędzy interesariuszami na rynku. Nasze informacje są oparte na faktycznej aktywności inwestorów i ich planowanych działaniach. Plany inwestycyjne zazwyczaj wyprzedzają dwa trzy lata do przodu, a mając wiedzę o skali projektowanych oraz rozpoczynanych inwestycji, łatwo przewidzieć przyszłe trendy na rynku i przygotować firmę adekwatnie do sytuacji.
Problem w naszej branży jest taki, że bardzo trudno jest znaleźć wiarygodną informację. No i Kompas Inwestycji akurat według nas i naszego doświadczenia jest najskuteczniejszy, jak chodzi o przedstawianie faktyczny stan danych różnych inwestycji w Polsce. Znaczy ja miałem akurat okazję nawet próbować produkty konkurencji i przyznam się, że zdecydowałem się na Kompas po tych różnych próbach, ponieważ poza kwestią rzetelności informacji to też jest jakby ilość tej informacji, że Kompas w sumie ma najwięcej tych inwestycji wpisanych do swojej bazy, a po drugie jest najbardziej takie transparentne i łatwe do używania.
W czasach kryzysu Kompas Inwestycji pozwala dokładnie przeszukać rynek. W czasach koniunktury przemyśleć, jak wykorzystać swoje zasoby najlepiej i jak zbudować bezpieczną przyszłość. Na rynku budowlanym jest wciąż wiele wyzwań, szczególnie w zakresie komunikacji pomiędzy firmami i efektywnej, przejrzystej współpracy. Widzimy dalszą potrzebę rozwoju w tym zakresie.